Siemano, z tej strony Tadashi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Fortnite Battle Royale, rozdział piąty, sezon pierwszy. Gramy sobie od razu solo na starcie. Nie ma na co czekać. Nie zapomnijcie o subiku, komentarzu, łapce w górze. I co, lecimy do gierki. Lecimy na szpanerski, jest to pierwsza miejscówka w ogóle bardzo blisko jakby początku busa bojowego i myślę, że będzie bardzo dużo typa. No ale zobaczymy, jest to mityczna pompa, spróbuję wylądować na tym budynku, gdzie jest Peter Griffin. Wziąć jakiekolwiek bronie. Jakiekolwiek bro- bronie i dojechać do tego Petera Griffina i go zabić i od razu iść do sejfu, wziąć bronię i uciekać stąd jak najdalej, gdzie tylko mogę. Dobra, tu nie lecę już. Widzę. No dobra, już przegrałem tą bitewkę. Dobra, wygrałem. Dobra, nieźle, nieźle, pozdrawiam. Nie wiem, jak to się stało, mam pompę. I mam bardzo mało H P, pozdro. Pozdro sześćset. Nie wiem, nie wiem. Jakaś, jakieś leczenie poproszę. To nie jest leczenie, ale czepiaki się przydadzą. Na Peterka. Cokolwiek. Oh my god! Mityczna skrzynka. Nigdy nie widziałem jeszcze w tym sezonie, ale jest. Super. Dobra, super. Coś jest. Rzućmy mu czepiaki, on się nie będzie spodziewał tego. Ten Peter. Peter Griffin. Jakaś apteczka by się przydała. O, dziękuję. Ktoś wysłuchał mych próśb. Wezmę sobie to za apteczkę na chwilę. Ja będę go po prostu strzelał wszystkim, co mam. Ojej, ojej, alarm, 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 jest niedobrze, jest bardzo źle, jest bardzo źle, pozdro, pozdro, pozdro. Jak bardzo źle jest od jeden do dziesięciu, no takie dziewięć. Nie jestem pewien, ale tam chyba jest typ. Jest chyba u góry.
Ojej. Dostał. Ale ja też. Kurczę, ciężko będzie go pokonać. Ale jak będę miał już medalion i tą pompeczkę, to będzie łatwiej. Jak się tam wchodzi? Chyba jest G, jest G, jest G totalna. Jest G. Dobra, super widzowie, mamy to. O ile teraz nie zginę, będzie, będzie totalne G, nie? U, podmienił. Dobra. Chill, chill. Dostał. Ojej. Dobra, nieważne. To było bardzo głupie z mojej strony. Jeszcze jedna gierka i koniec odcinka. Widzowie, mam mądrzejszy pomysł. Lecimy teraz na pociąg, nie na, yy, na szpanerski, bo tam jest za dużo typa. Typy się tam za bardzo pocą. Yy, no, prawie nam się udało, tak? W tamtej grze było bardzo blisko. No, lecz yy, nie udało mi się, bo głupio weszłem w typa. Ale no, teraz polecimy sobie na pociąg. Myślę, że nie będzie aż tak dużo typa na pociąg, bo no to pociąg zwykły, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Widzowie, lecimy na pociąg. Ciapciąg, jak już mówiłem. Yy, zobaczymy. Tu się zatrzymuje tak mniej więcej, ale za chwilę będzie leciał dalej. Oby tu proszę nikt nie poleciał na ten ciapciąg. Mam strasznie słaby landing. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale mam lepszy pomysł. Chyba nikt nie leci. Jestem geniuszem zbrodni. Ktoś chyba wyleciał.
Dobra, leży. Zabiłem go czepiakami, jestem geniuszem. Aha, on przejmował tą. No nieźle. Jakieś temy się zostały? On chyba nie umiał otworzyć tych y, z przodu, bo no machał kilofem do nich, ale dobra. Y, wezmę sobie to i miał fajny karabinek, to sobie też go wezmę. Nawet spokojnie temy na początek. No nie, już jest kolejna stacja. I to karkołomne koleje? To jeszcze jest więcej typa niż, niż gdziekolwiek. Niech to się otworzy. Błagam, no. Proszę. Proszę, otwórz się. Ale że dziękuję, ale że dziękuję za snajperkę, ale że to jest bardzo słabe. I się znowu można zhakować, jest super. Pozdro. Ale w sumie, co to, jaka to jest snajpa? Hmm, słabe przybliżenie, ale da się ją zmodyfikować. Więc sobie ją weźmiemy. Widzicie? Na pociąg jest luz. Luz totalny, słuchajcie, nie? Więc latajcie na pociągi, nie latajcie na te... Na Petera Griffina, on to ma tam zwykłą, mityczną pompę, ktoś już go zabił? Nie. Ej, w sumie... W sumie jakby... Jest jeszcze w strefie, nie? Więc może tam będę. Może tam dolecę, słuchajcie. Doja- dojadę bardziej, nie dolecę, bo jadę. Nie lecę. No, yy, chciałbym to ten... A nawet jak zabiję tego Petera Griffina, to ja pójdę do sejfu i sobie zmodyfikuję to. Bo by mi się przydało. Otworzysz się już, czy coś? O, super, dzięki. Super, dzięki. Ekstra. Ekstra, subcio. Jesteśmy przy zgasnących górach. Tam gdzieś jest typek. Ale my jedziemy. Spróbujemy do tego na te, dojechać na ten szpanerski. No bo y, jest tam ten Peter Griffin, nie? Chyba że polecę impulsami. Nie, już pojadę tym ciapciągiem. W ogóle super inicjatywa z tym pociągiem. Naprawdę, naprawdę to, to jest fajne. O, tu ktoś już zniszczył. I czekaj. Uuu. Dobra. Nie manuję. Ktoś zabił? Nie. Piterka. A że do mnie strzelają ludzie? Jesteście niemili. Tego typu.
Tu gdzieś wyskoczy mi za chwilę typ. Szpanerskiego już nie ma, dobra. Ale ja tam wlecę na third party. To jeszcze impulsem. Ale czy ty musisz się ruszać jak sli-, śli-, ślimak? A, no tak, bo to tak nie działa. Strefa idzie, a on przejął safe? Nie, pe-, pewnie go bierze dopiero. Więc ja mu tam wejdę. Pewnie umrę, lecz nic się nie stanie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam wchodzić. Poczekam może, aż splądruję to i dopiero tam wejdę. To jest, myślę, lepszy pomysł. Chociaż... Dobra, wejdę tam, jedynie umrę. No nic się nie stanie, nie? To tylko gra. Yy... Czy on się przemieszcza? Nie, siedzi w sejfie. Ciekawe, już pewnie ma sto na sto, medalion. Nie wchodzę, to się jakoś dziwnie świeci. Przemieszcza się, czyli wyszedł z sejfu, supa. O! Czy to jest typ z medalionem? Nie. Na pewno nie. Ale słyszę, gdzie, gdzie jest chyba. Ojej. Chyba ja chcę do sejfu tylko. Oj, chyba nie dojdę do sejfu. No na pewno nie dojdę. Mhm. To jest medalion. To jest chłop z medalionem na stówę. No nie. Dobra, widzowie. Niestety nie udało nam się wygrać tej gierki, ale na pewno kiedyś się nam uda na odcinku. Widzicie, chłopy są spocone bardziej niż kurde. Nie wiem co. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku i pa pa!